Chcesz umówić spotkanie z projektantem wnętrz? A może potrzebujesz porady eksperta podczas wizyty w sklepie? Umów wizytę w sklepie KOMFORT za pomocą kilku kliknięć. Na stronie głównej komfort.pl w górnym pasku wybierz przycisk Umów się. Wybierz sposób konsultacji na miejscu w sklepie lub online bez wychodzenia z domu. Tak jak wolisz. Wybierz usługę, która Cię interesuje i kliknij Umów. Następnie określ czas i miejsce spotkania, a także wybierz eksperta. Dokończ umawianie wizyty, logując się do swojego konta w aplikacji Booksy. Jeżeli jeszcze go nie posiadasz, zarejestruj się. Szybko i wygodnie umówisz konsultację z projektantem, aby zaprojektować kuchnię, łazienkę lub inne wnętrze. Umówisz się z doradcą, który udzieli Ci eksperckich i wyczerpujących informacji na temat produktów i usług w KOMFORT. Wypożyczysz odkurzacz piorący i odświeżysz swoją wykładzinę oraz dywan, by były jak nowe.